Największym samolotem, jaki kiedykolwiek wylądował na lotniskowcu, był C sto trzydzieści Hercules. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku do służby wszedł pierwszy superlotniskowiec U S S Forrestal. Pojawił się jednak mały problem. Żaden samolot nie był w stanie zaopatrywać lotniskowce na pełnym morzu, ponieważ wszystkie miały zbyt mały zasięg. U S Navy wpadła więc na pomysł, aby przetestować C sto trzydzieści, ponieważ pokład Forrestala miał ponad trzysta metrów długości i siedemdziesiąt sześć metrów szerokości, co mogło wystarczyć do lądowania i startu tak dużej maszyny. Kolejnym wyzwaniem byli piloci. Piloci C sto trzydzieści nie mieli doświadczenia w lądowaniu na lotniskowcu, a piloci marynarki wojennej nie mieli doświadczenia w lataniu C sto trzydzieści. Ostatecznie postanowiono, że testy przeprowadzą piloci myśliwców. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku w ciągu trzech dni przeprowadzono dwadzieścia dziewięć podejść do lądowania typu touch and go oraz dwadzieścia jeden pełnych lądowań. C sto trzydzieści F był w stanie zatrzymać się na zaledwie osiemdziesięciu jeden metrach i wystartować z ładunkiem przekraczającym pięćdziesiąt pięć ton. Mimo sukcesu marynarka uznała operację za zbyt ryzykowną i zamiast tego zdecydowała się na użycie C dwa A Greyhound jako samolotu transportowego dla lotniskowców.